Dzień dobry. Mam przyjemność pozdrowić z Wałbrzycha i zadać dwa pytania Mariuszowi Grzegorzkowi, bezkompromisowemu i charyzmatycznemu twórcy. Pierwsze pytanie. Dużo ludzi twierdzi w 5 tygodniach pandemii, ostatnich 5 tygodniach pandemii, że przewidziało taki bieg wypadków już dawno. Ja zapytam Cię o coś mocniejszego. Jak przewidujesz Polskę po pandemii? I drugie pytanie. W swojej twórczości teatralnej i filmowej podejmujesz tematy ekstremalnych relacji międzyludzkich. Czy obecna sytuacja inspiruje Cię już do jakiegoś konkretnego wypowiedzenia się artystycznie? Serdecznie pozdrawiam z Wałbrzycha.
Dzień dobry, witam serdecznie, Mariusz Grzegorzek. Pozdrawiam bardzo serdecznie cały zespół Teatru Wałbrzyskiego, wszystkich wspaniałych ludzi. Nie wiem, czy zasłużył na pozdrowienia Sebastian Majewski, ponieważ strzelił jakimiś takimi pytaniami w dzwon Zygmunta, że trochę nie za bardzo wiadomo, jak się do nich ustosunkować, no ale słowo się rzekło, więc spróbuję. Czy ja przewidywałem? No chyba wszyscy przewidywaliśmy, to znaczy wydaje mi się, że każda wrażliwa istota miała gdzieś w pewnym sensie w ostatnim czasie takie poczucie, że żyjemy w świecie, który jest w pewnym sensie zepsuty, który nie działa prawidłowo, w którym jakieś relacje międzyludzkie, przepływy energii, jak gdyby porozumienie wzajemne jest po prostu no, w jakimś takim głębokim zepsuciu, w jakimś takim głębokim upośledzeniu. I chyba też wszyscy mieliśmy poczucie, że jesteśmy niewolnikami, to znaczy, że gdzieś w pewnym sensie ten świat przygotował, czy myśmy sobie sami, bo to ten świat to brzmi tak, że jakiś zewnętrzny wróg, ale gdzieś myśmy sami trochę w pewnym sensie przygotowali sobie taki świat, w którym po prostu źle się nam żyje, w którym zapierdalamy za miskę ryżu i w którym po prostu w istocie swojej nie możemy się spełniać, w którym bez względu na to, jakbyśmy nie ustawili światopoglądowo, jak bardzo nie alienowali, to gdzieś w pewnym sensie jesteśmy niewolnikami, jesteśmy zmuszeni do tego, żeby funkcjonować w systemie, który jest nam nieprzyjazny i który tak naprawdę zabija w człowieku wszystko to, co piękne. No i cóż mogę rzec? Mogę rzec, że ja to przewidywałem od dawna i że nie trzeba być prorokiem, żeby to przewidywać, ponieważ to było widoczne na pierwszy rzut oka i że bardzo dużo o tym myślałem, bardzo mnie to gryzło i oczywiście jak zwykle to bywa, starałem się to przerabiać, jakoś kanalizować, jakoś się uleczać w pewnym sensie, no robiąc No to, co robię, czyli na przykład moje ostatnie przedstawienie w Teatrze Jaracza w Łodzi, które nazywa się Dzieci widzą duchy, jest w pewnym sensie, wydaje mi się, taką no, bardzo silną i bardzo a propos projekcją jakichś lęków i niepokojów, które dosłownie, no nie wiem, w 2 tygodnie po premierze nagle jakoś tak skomasowały się i wybuchły no, w postaci tego koronawirusa, który tak naprawdę jest tylko moim zdaniem jakimś takim zapalnikiem, który gdzieś nagle uzmysławia nam jakieś bardziej o wiele tragiczne, skomplikowane i wielowymiarowe rzeczy. Pytanie drugie, czy coś ja bym chciał jak gdyby w tej sprawie po tej pandemii? Bardzo trudno odpowiedzieć na to pytanie. Właściwie wszyscy potrzebujemy w tej chwili jakiejś nadziei, prawda? Ja powiem tak, chciałbym bardzo, zgodnie z wszystkimi nawiedzonymi ludźmi, nawiedzonymi humanistami, którzy próbują nas pocieszać, mieć takie nadzieję, że to będzie po prostu taki czas, w którym nagle my po jakimś takim resecie, mimo wszystkich niedogodności, mimo biedy, mimo jakichś kryzysów gospodarczych, ekonomicznych i innych tego typu rzeczy, pieniądze na kontach nam stopnieją, jeżeli w ogóle ktoś posiada jakiekolwiek pieniądze na koncie, nie wiem, no, nie będzie miejsc pracy i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo źle. Więc wszyscy chcielibyśmy mieć takie poczucie, że to jest jednocześnie taki moment, który jest moment takiego wstrząsu, prawda? Moment jakiegoś takiego katarzis. Ja mam dosyć poważne wątpliwości, czy tak będzie i zalecam wszystkim ze sobą na czele raczej bardzo silne przepracowywanie to we własnym zakresie, niż oczekiwanie, że nagle świat się nie zmieni. Moim zdaniem świat się nie zmieni, świat będzie bardzo intensywnie próbował wrócić na stare tory, co będzie oczywiście niemożliwe i będziemy taką padakę i taką zadyszkę, taką astmę, nie wiem, jakieś takie dziwne epilepsje obserwować i musimy robić wszystko, żeby nie brać w tym udziału. Natomiast no, jest dosyć istotna sprawa, to znaczy <coughs> ja przynajmniej mam takie poczucie, że nie wiem, co w tej chwili mógłbym robić jako artysta, to znaczy, co mógłbym tworzyć, jest może to wszystko za świeże, nie ma jeszcze jakiegoś takiego dystansu. W ogóle na przykład to odosobnienie sprawiło, że ja w tej chwili w ogóle wcale się nie zanurzam w siebie, wcale nie czytam więcej, wcale nie mam czasu na to, żeby się jakoś tam w pewnym sensie zresetować. Raczej poświęcam ten czas na to, żeby po prostu tak jak gdyby być i nie stawiać sobie zbyt zaawansowanych zadań. Ale mam głęboką nadzieję, i to jest jakaś taka, no jak gdyby gdzieś nowa myśl, czy nowa energia we mnie, że bardzo chciałbym zobaczyć, Przeczytać coś, co w jakiś gęsty, intensywny sposób będzie umiało objąć, czy jakoś dotknąć tego problemu w taki sposób, którego, nie wiem, ja nie przeczuwam, czy ktoś mi jakoś potrzebny do tego, żeby nawiązać, nie wiem, na jakiś dialog na ten temat. Więc bardziej myślę nie o tym, żeby coś zrobić, tylko o tym, żeby coś od kogoś, od jakiegoś utalentowanego artysty czy artystów, nie wiem, otrzymać w darze, żeby mi trochę pomogło cały ten problem rozwiązać. Poproszono mnie o zadanie pytania pani Karolinie Bruchnickiej, którą serdecznie pozdrawiam. Sebastian zadał mi zadanie następujące, żeby zadać pytania dwa. Pozwólcie, że ja to troszeczkę uproszczę i zadam pytanie jedno, ale za to takie powiedziałbym również z gatunku dzwon Zygmunta. No ale jak już zadawać, no to może takie, które po prostu mnie jakoś w pewnym sensie interesuje również w szerszym kontekście. Więc pani Karolino, pytanie jest takie. Coś się demontuje, czy zdemontowało w świecie w pewnym sensie, prawda? No i wydaje mi się, że również pewien taki jak gdyby wiek biologiczny, czy wiek energetyczny, to znaczy na przykład to, że ja mam prawie 60 lat, już przeżyłem większość swojego życia, no powoduje, że jakoś no patrzę na to, co jest naturalne, z jakiejś swoistej, innej perspektywy niż młoda osoba, która jak gdyby startuje w życie i startuje w uprawianie tego jak gdyby trudnego i wymagającego zawodu, z którym nie wiadomo, co będzie. To znaczy wszystko to, do czego młodzi aktorzy często dążyli, czy jak gdyby próba takiego osadzenia się w środowisku, zrobienia jakiejś kariery filmowej czy teatralnej, no stoi w pewnym sensie pod znakiem zapytania. To znaczy nie wiadomo, czy to w ogóle nie będzie możliwe, jak gdyby w takim kształcie, jak to do tej pory uprawialiście. Mam pytanie, czy pani teraz w tym momencie jest zdezorientowana, czy jakaś taka no, wewnętrzna energia i taka biosiła, która jednak zawiera się w młodości, powoduje, że no, ma już pani w tej chwili, nie wiem, jakieś przekonanie, czy jakąś pewność, czy jakiś taki, no nie wiem, wymarzony przez siebie, czy ułożony jakiś plan na to, co pani będzie robić jako aktorka? Nie w tym sensie, jakie propozycje pani dostanie, no bo wiadomo, że to jest w tej chwili jedną wielką niewiadomą, ale czy pani ma jakiś swój własny wewnętrzny plan na to, nie wiem, jak ocalić siebie, jak ocalić jakąś pasję i jakieś marzenia, będąc młodym aktorem u progu jakiegoś wielkiego kryzysu postkoronawirusowego? Przepraszam za to wredne pytanie i takie może zbyt długo i w zbyt skomplikowany sposób zadane, ale mnie ono wydaje się być jakoś w pewnym sensie ciekawe. Pozdrawiam panią bardzo serdecznie i czekam na jakieś słowa od pani.